Look how my mind plays.
Little bit of fame, little bit of hate, little bit of change. Watch the craze, keep it sane, don't fade away.
Look how my mind plays. Little bit of fame, little bit of hate, little bit of change. Watch the craze, keep it sane, don't fade away.
Look how my mind.
No hej, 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 siemano wszystkim bardzo serdecznie. Oto tak jakby nowa seria z Grida jedynki. Tak sobie patrzę dzisiaj i... O, popatrzcie, mam Grida jedynkę, po prostu nie wiedziałem, nie zakupiłem sobie w grudniu i nic nie robię z tą grą. No to pomyślałem sobie, że dzisiaj sobie odpalę ją i sprawdźmy pierwszy odcinek z tej właśnie jakby serii, ale to ogólnie to wy zdecydujecie, czy będzie ta seria na tym kanale, czy nie. Bo szczerze te GTA SA ciągle katuję i katuję i tylko na moim kanale tylko jest GTA SA, więc może by tak Grid jeszcze się pokazywał, ewentualnie jeszcze jakiś horror, ale to wy zdecydujecie. No to co, chyba nie będę tutaj przedłużał i lecimy z karierą. Będę grał jako Ryan Cooper, Cooper, Cooper. No, taka jedna postać z NFS-a, nie znam typa ogólnie. Jakiś no name. Okej, no to lecimy, nie? Lecimy, lecimy. Ogólnie to jest pierwszy odcinek, więc jakby to była seria, to ogarnę bardziej gierkę. A tak to jest w ogóle nieogarnięta, pierwszy raz odpalona. W sumie nie pierwszy raz, bo musiałem zobaczyć <laughs> ustawienia, bo sobie gram na padzie. Ło. No powiem wam, że intro jest zajebiste. No, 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 no. I co, lecimy, nie? No to wygląda.
Okay, kid, San Francisco's a tough track to start your career on, but if you want your rookie license, you need to finish the race.
No dobra. Czy mogę tutaj włączyć napisy? Chyba na to wygląda, że nie. Ewentualnie, że może się da gdzieś. Chyba nie. Cóż. Ewentualnie napiszecie mi, czy da się włączyć te napisy, czy nie. Która Ryan Cooper was pociśnie. Kurde, skille z NFSA. To jest w ogóle kamera z kokpitu, nie? Sobie ogarnąłem niedawno.
You're in the Viper for this one, and with an 8.5 liter 500 brake horse V10 under the hood, this car doesn't do subtle.
O, popatrzcie. W którym się na ręcznym, nie wiem. Dobra, jest ręczny. Kto tu mnie tak zarzucił? Pełne skupienie. Woohoo! Tak się jeździ, kurde, skille z NFSA. Z tych wszystkich pojedynków z graczami, kurde. Bęk, jestem pierwszy. Nie ten przycisk! Wracamy do wyścigu. Halo, tak jest, dobra. Zmienię po prostu kamerę na tutaj. Z auta. W sumie najlepsza według mnie. I tak, to jest Dodge Viper SRT, tak? No, widzę, że okej.
Keep her steady going up the hill and try to stay out of trouble.
Jakaś ta gierka taka... Ma takie kolory brzydkie w sumie, no ale to jest 2007 rok, więc... Czy tam 2008.
The turn coming up is kind of treacherous. Brake early and brake hard or you'll smash into the barrier.
W sumie paleta kolorów jak GTA 4, jak można zauważyć. Ej, no idzie mi dobrze. Nawet mi idzie dobrze.
Take it easy over these bumps.
Ryan Cooper melduje się na służbie. Kurde, wybijam się jak na YouTubie, powiadam wam.
Ease into the next corner. It's a killer for a beginner.
Dobra, i na ręcznym. Jak Takumi Fujiwara. Ale są dziwne frizy. Muszę ogarnąć gierkę na kolejny odcinek, bo coś mi się tu nie podoba.
Just a couple of corners to go. Don't do anything stupid.
Ewentualnie action to takie gówienko, co jest w sumie prawdą. Uwaga. I na ręcznym. Woohoo! Takumi już obsrany. Wersja trzecia. I chyba tutaj jest meta, tak? Meta.
Whoa, you just got the win. I did have some doubts about you at first, kid, but that was some great driving.
Ryan Cooper w końcu, nie? Fajny ten jest edytor. Woohoo! Zium! Running in the 90s. Turururururu. I'm just running in the 90s. Dobra. Jak stąd wyjść? Okej, chyba że tak. No i co? I wygraliśmy. Ryan Cooper pierwszy. Team Raven West jakiś Dodge Viper SRT-10. Chevrolet Camaro. Wow, koncept to jeszcze był. To serio, stara gierka. Z 2007, jak jeżeli Camaro to było w wersji koncept.
Finishing the qualifier in San Francisco has earned you a rookie license in all three regions.
Tak, zgadzam się.
It's a good start, but higher licenses won't come so easy, and we need them to start earning real money.
Mhm.
You can earn higher licenses by increasing your reputation.
No, nie ma tutaj napisów niestety.
Hello, Ryan. I'm your new business manager. I'll take care of the money, you take care of the driving.
O ty.
This garage isn't much, but it'll become your second home. I got a great deal on a car for you, but it's going to need some work before you can race it. We're going to need about 60,000 euros. You'll be driving for other teams at first. Win some races for them, and we'll have enough cash to start your own team. I've invested a lot in you. Don't let me down.
Don't let me down.
Driving for other teams is a great way to earn money quickly. You get a fixed amount for each race, plus bonuses for exceeding expectations.
Porsche 911 jest?
Problem is, it doesn't help increase your reputation as much as racing for your own team.
Nissan 350Z. Lecimy. Niestety już z tą Porszawką event RIP nie udało mi się.
Czy my tu będziemy jeździć? Yokohama.
You must have done something right to get noticed by Top Secret.
Skyline, Skyline.
And they'll pay you extra if you beat Toyo Team Hurricane today.
Nie no, Skyline. Spoko, ja czym jeżdżę? Jadę? A, 350 Z, dobra. Mi to pasuje w sumie, mogę 350 jeździć. Ale znowu Ryan Cooper nie zna trasy. Ryan Cooper nie zna trasy i niestety nie będzie dobrze jechał. Chociaż może coś się uda. Poramuję troszkę jak na NFSA. Ten widok z kokpitu taki troszkę kiepski, ale...
Imamura is looking good in first.
Ja tu zaraz ci pokażę styl, kurde. Zaraz tu się wyprzedzi.
Nice work. You're now in fifth place.
Tylko wciul nie znam mapy, nie? Ogólnie toru. Honda NSX tu jest, no to fajnie.
Top Secret are currently leading this race.
Chociaż może w sumie jakoś tak przypominam sobie mapkę, ona strasznie, znaczy tor, ona... Ło, ale go zarzuciło. Honda NSX, widzę, że miał setup driftowy. <laughs> Nie no, tak się śmieję. W sumie ten tor troszkę mi przypomina ten tor z Pro Streeta, co się tam odgrywały zawody w Japonii. Ogólnie jakbyście chcieli jeszcze raz odnowić, żebym znowu odnowił serię z Pro Streeta, co chętnie bym chciał, to dajcie znać, bo w sumie jest teraz was więcej. Wiecie, serię z Pro Streeta robiłem w sumie jak miałem, ile?
I like what I'm seeing. You're in first place.
100, chyba 120 subów, więc seria z Pro Streeta czemu nie? Bo ja naprawdę uwielbiam tą część Need for Speeda i według mnie powinna pojawić się druga część Pro Streeta. Co z tego, że to był nieudany symulator, ale mi się bardzo podobał. W sumie dobre mam bardzo wspomnienia z Pro Streetem. Bardzo dobre. Ta gierka była bardzo dobra. No ale cóż, niestety. Ludzie nie chcieli takich typu gier z Need for Speeda, no to niestety. Shift też w sumie był dobry.
Okay, this is your final lap.
Tak.
If you can keep them all in your rearview mirror the rest of the way, then we'll have our win.
To jest już w sumie ostatnie okrążenie, więc troszkę tutaj Ryan Cooper ogarnął mapę, jak widzicie. No jakieś tutaj ścinki są dziwne. Ale to się ogarnie. Ogólnie też Overspeeda można pograć. Jeżeli ktoś nie kojarzy gierkę Overspeed, no to polecam bardzo serdecznie. Ta gierka bardzo mało waży, a jest zajebista.
Czuję, jak mnie gonią. <laughs> Uhu. Nie no, fajnie mi się jeździ. Sobie zrobimy jeszcze jeden wyścig. No i bęk. Pierwszy. O nie, czekajcie, tutaj jeszcze nie ma mety. Meta będzie... Gdzieś. Tutaj. Tak, tutaj. I pierwszy. To z tego MLG można robić. <laughs> Ryan Cooper pierwszy. Pocisnął żółtków. <laughs> Skośnookich. Payment, tak, tak. Troszkę hajsu dostałem. Okej.
You're the champion, and a decent paycheck as well.
O, jeszcze dostałem hajsu znowu. <laughs> Okej. Co tutaj jeszcze mam? Nissan Silvia, lecimy do Japonii. Halo, halo. Co za mapa? Nadal nie kojarzę.
Drift GP events are based on a knockout tournament structure.
Drift, tak?
All competitors are paired off, and you'll get one run in which to outscore your opponent. Beat him, and you'll progress to the next round of the tournament. Points are given for angle, speed, and duration of each of your drifts. Large angles and high speeds will mean bigger scores. After a drift, you'll have a short window of time to start another one. Link numerous drifts together and you'll increase your combo. Drift close to the red flags and you'll earn bonus points. However, be careful not to slide off the track or crash into anything. If you do, you'll lose any points you haven't banked. Good luck.
Good luck. <laughs> No to tutaj Takumi Fujiwara. Fujara, obstra się. Obstra się Takumi Fujiwara. Obstra się Takumi Fujiwara, mówię wam. Ogólnie też sobie przypomniałem, że jeżeli byście chcieli streamy z Grida, no to czemu nie? Mógłbym robić streamy z Grida. Ej, jacyś tutaj typki i takich pocisnę. No popatrzcie, Sylwia. Bęk. Lecimy. Chodziora, ciucia, rucza. Takumi Fujara obsrany. O Jezus Maria, jak ja driftuję beznadziejnie. Co za rak. Uhu. Nie umiem tu driftować. <laughs> A nie, no coś tam, coś tam, ale ej. Ty tam zamknij <laughs> się. Boże. Słabo mi idzie. Nie. Nie chcę spina zrobić, nie. O, dobra. Jać, jak tu się dziwnie driftuje, to nie NFSA. <laughs> A, przywalę, wiedziałem. Jak tutaj z kokpitu wygląda Sylwia? Uhu. Running in the 90s. O, teraz poszło dobrze.
Wiecie, trzeba troszkę bardziej lepiej ogarnąć te drifty. Będzie iść lepiej, bo to w sumie pierwszy drift mój w tej gierce, więc... Ale jest frajda. <laughs> Powiem wam, że ta seria z tej gierki może być bardzo fajna. Mam ile? Tylko tyle punktów mam? A to chyba już zaraz tak, to już w sumie jest koniec tutaj driftu. Znaczy koniec meta. Będę pierwszy? <laughs> Ale słabo. A ja 400 tysięcy, nie? Niech się tam Mazda X7 schowa. Patrzcie, tak się driftuje. Running in the 90s. Déjà vu. <laughs> Tak się driftuje. Czekajcie, nie. O tak. Oh damn baby tripple. Okej, lecimy. Aha, udało mi się. Czy będzie jeszcze jedna runda? Będzie jeszcze jedna runda. Initial D. Wersja polska.
Nice going, kid. We're in the semifinals.
Tutaj Toyota Soarer. O, nawet jest ta Toyotka, widzę w tym gridzie. Ciekawe, ciekawe. Okej, no to lecimy jeszcze raz. Dobra, pełne skupienie. Kurde, ale słabo.
Closer you can get to the flag, the more points you'll pick up.
Jestem po prostu przyzwyczajony do NFS-a, nie? 0 punktów, Jezus Maria. Jak ja macham <laughs> kierownicą normalnie na tym padzie. O, o. Okej. Już widzę, że mam prawie 5000 punktów. I prawie zrobiłem spina. Nie, dawaj, dawaj, dawaj. Kurde. A, 80 tysięcy punktów, no to luz, luzik. Tylko chwila, muszę tutaj bardziej... Nie, wiecie co, z tej kamery będzie mi lepiej w sumie. No i ogólnie też chyba Grid 1 ma jeszcze chyba multi, tak mi się wydaje, to możemy też sobie pograć na streamach w Grida 1, jakby ktoś chciał. Ja nic nie mam przeciwko. Ja tam nic nie mam nic przeciwko. Okej, no to 200 tysięcy przynajmniej tyle, nie? Naprawdę, jestem rakiem, jeżeli chodzi o drifty tutaj. Taki to beznadziejnie.
I Takumi Fujaro obsrany. Wjeżdżam tyłem. No troszkę gorzej, ale wydaje mi się, że udało mi się go pokonać, no wiadomo. Ta różnica punktów. Z kim się teraz ścigam? Pewnie jest Takumi Fujaro. Z kim teraz? Uwaga. Finał i z kim? Top Secret. Pokażcie mi autko. O, Sylwia kontra Sylwia, tak? Okej, no to Sylwia kontra Sylwia. Lecimy. To będzie w sumie ostatni już tutaj wyścig. Nie no, wiecie co? Teraz bardziej się rozpędzę. Ryan Cooper melduje się na służbę. No ale nie na taką służbę. Dobra, troszkę prędkości wziąć. No, idzie lepiej teraz. No. Pięknie idzie. Dobra. Większa prędkość. O, tak jest, tak jest. Pięknie idzie. Dobra. Oj, coś czuję, że może zrobimy milion. Ładnie idzie, ładnie. Dobra. I teraz tutaj. Nie no, z 600 tysięcy może pójdzie. No, 534 tysiące punktów, więc jest nieźle. 100 tysięcy, a ja 534, nie? <laughs> Ta różnica. No i pięknie, udało nam się. O, było fajnie, powiem wam, było fajnie jak na pierwszy odcinek, więc mam nadzieję, że docenicie tą serię i będziecie chcieli właśnie serię z Grida. Ja się z wami już powoli żegnam. No, ładnie.
Well done, Ryan. Good driving. Way to pull out the win.
Tak jest. No i co? I mam nadzieję, że właśnie pierwszy odcinek wam się spodobał z Grida. Jeżeli będziecie chcieli, to obowiązkowo zagłosujcie w karcie. No, na karcie wam wyświetli się taka ankieta przy tym filmie. A ja się z wami żegnam i czekam na kolejny odcinek z Grida, jeżeli będziecie chcieli, więc cześć, siema, elo. A i właśnie, dajcie znać, czy byście chcieli jakieś streamy właśnie z Grida. Możemy się w sumie pościgać na multiku. Więc co, siemaneczko.